Czym jest własność intelektualna i dlaczego tak istotna jest jej ochrona? Własność intelektualna uregulowana jest przepisami dotyczącymi praw autorskich i własności przemysłowej. Samo pojęcie odnosi się do wszelkich rezultatów działalności intelektualnej oraz umysłowej człowieka w dziedzinie artystycznej, ale również naukowej czy przemysłowej. Prawo pozwala twórcom lub właścicielom praw własności intelektualnej czerpać korzyści majątkowe i osobiste. Istotną kwestią jest ochrona własności intelektualnej, ponieważ to właśnie dzięki niej zyskuje się wyłączne prawo do korzystania z danego rozwiązania lub przedmiotu. Poprzez zarejestrowanie przedmiotów ochrony właściciel praw zyska monopol na eksploatację własności intelektualnej i czerpanie z niego zysku. Zarejestrowana własność intelektualna stanowi także doskonałe narzędzie realizacji strategii biznesowych, budowania pozycji rynkowej czy poszerzanie działalności o franczyzę firmy przedsiębiorstwa. Własność intelektualna ma również wymierną wartość ekonomiczną. Oznacza to, że stanowi majątek przedsiębiorstwa, a także może zostać wykorzystany jako aport do spółki. Wyłączne prawo do własności intelektualnej jest zbywalne. Można czerpać z niego korzyści za pomocą sprzedaży lub umów licencyjnych. Przykłady. Prawa autorskie do książki, utworu muzycznego, patentu, znaku towarowego itp.